Dzień dobry, witam serdecznie, Piotr Wiśniewski, firma Camper for Mountain. Słuchajcie, jesteśmy właśnie w Lubawie, czyli w szkole, w której e, zaczynałem edukację, e, którą ukończyłem. Udało się, zostaliśmy zaproszeni przez dyrektora na e, wystąpienie, na opowieść, jak to w ogóle tam nasza kariera przebiegła, e, jak to wyglądało, jak te się losy życiowe nam potoczyły. Zaprosiłem jeszcze pięciu kolegów, e, którzy będą też tu z nami, którzy też gdzieś te nasze ścieżki się porozchodziły, ale nadal jesteśmy razem, razem rozmawiamy, razem się spotykamy, trzymamy, utrzymujemy kontakt. Naszego Karela nawet Irasko dyrektor zaprosił, bo go obserwuję na YouTubie. Słuchajcie, ja już muszę uciekać, także moi kochani, do zobaczenia. Niesamowita sprawa, pozdrawiam serdecznie.
Proszę Państwa, dzisiejszą uroczystość rozpoczniemy wykonaniem przez tegorocznych maturzystów poloneza, który zatańczyli podczas studniówki. Zatem poloneza czas zacząć.
Piotr Wiśniewski, właściciel firmy Boss i prezes zarządu spółki Camper for Motion. To te dwa samochody, kampery, które stoją przed halą, to to jest pan prezes. Panie Piotrze, zapraszam tutaj na scenę.
Bez przygotowania, tak na żywioł. Dzień dobry, witam serdecznie. Piotr Wiśniewski, były absolwent. Witam wszystkich gości, absolwentów, kolegów z mojej byłej klasy, nauczycieli. Ja chciałem nie zanudzać tak pokrótce, może tylko powiem, że ta szkoła naprawdę wiele wniosła do naszego życia. W dziewięćdziesiątym siódmym roku byliśmy pierwszą klasą, która zrobiła w auli studniówkę. Zawodówkę udało się skończyć, potem technikum, gdzie poznało się kolegów, koleżanki, kolegów, z którymi do dziś znamy się, spotykamy, wyjeżdżamy z nauczycielami, z, z dziećmi byłych nauczycieli, których już z nami dzisiaj nie ma, też się spotykamy, poznajemy. Ta szkoła nas umocniła, zbudowała naprawdę fantastyczny taki fundament. No i wiele tu już zostało powiedziane, ja przygotowywałem się troszkę, nie ukrywam, ale mówię, wiele osób już tyle powiedziało, że nie chciałbym się powtarzać. Dziękuję bardzo za zaproszenie, naprawdę to był fantastyczny czas i może przekażę mikrofon Marcinowi. Dziękuję.
Robił sopelki, może w Stołówka była. Tu powiedział. To bo... Idziemy teraz zobaczyć naszą byłą klasę. G, L, Y, A, U. Komputerowa. Ale ty wszyscy. No. Tu mieliśmy studniówkę, tu, tu pisaliśmy maturę. Ta sala w ogóle się wydaje dziś dużo mniejsza, ale tutaj właśnie się to wszystko odbywało. Przez te okna wyrzucaliśmy zadania do rozwiązania na maturze, żeby nam ktoś to rozwiązał i przywiózł z powrotem.
To były bramki, no. Tak, do siatkówki.
A mówiłem chłopakom teraz, że do mnie na targach w, w Poznaniu, w Warszawie pod, podszedł łepek. Kończymy fantastyczne spotkanie z naszymi nauczycielami, kolegami z klasy. Pozwiedzaliśmy, powspominaliśmy. Teraz zacznie się część nieoficjalna. To naprawdę wspomnienia wracają dwadzieścia osiem lat temu. Zostaliśmy powołani z moimi kolegami do rady, która ma odpowiadać za takie właśnie spotkania co roku, zjazdy absolwentów, e, imprezy. Ja już mam w ogóle plan na to i w ogóle pomysł, także dziękuję bardzo.
Gdzie byliśmy?
Byliśmy w Lubawie, zespole szkół w Lubawie. Tutaj było liceum, e, tutaj mieliśmy lekcje, potem był dru- druga część budynków jest w drugiej części miasta, gdzie mieliśmy praktyki e, w zawodówce. Lubawa, niedaleko ode mnie. Pozdrawiam serdecznie, Piotr Wiśniewski. A tak skończyłem, produkując kampery. Do widzenia.